Cześć i czołem, Kluski z Rosołem. Dzisiaj pokażę wam grę w Popity. No to co, zaczynamy? Wybiorę popita. Będę teraz wybierać. Wybiorę tutaj. Ale fajnie. Popit jest w kształcie serduszka i ja lubię serduszka. Bardzo lubię serduszka. On jest zielono, biało, niebiesko, żółto, zielony. Bardzo fajne kolory. Bardzo je lubię. Dalej koło jest fioletowo, niebiesko, białe.
Amazing.
Bardzo fajnie. Lubię kółka, bardzo lubię kółka, bardzo, bardzo. Uwielbiam. Bardzo uwielbiam kółka. Bardzo lubię kółka. Klikam kółeczko, za chwilę będzie dalej. Dalej, niedługo będzie, wiecie. Dalej.
Amazing.
Gwiazdka. Lubię gwiazdki bardzo. Gwiazdka jest niebiesko, biało, różowa. Jeszcze raz gwiazdka. Nie wiadomo, czemu jeszcze raz jest gwiazdka. Ale fajnie. Trzeci raz gwiazdka. Co?
Amazing.
Nie mam takich lików, ale za to mam takiego fajnego jednorożca. Widzicie? Taki jednorożec. Jeszcze mam takiego, taką żabę.
Gram. Dużo jest. A pamiętacie, jak w kaczce było dużo? W kaczce było bardzo, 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 bardzo dużo. Ale fajnie. Klikam nóżki. Dalej.
Master.
Kwadrat. Fajny. Bardzo, bardzo lubię kwadraty. Ale fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. Dużo mam. Dawno już miałam sto. Dalej.
Good job.
Chmurka. Podoba mi się ona bardzo, bardzo. Też bym chciała mieć, ja bym chciała mieć wszystkie popity. Bardzo mi się podobają. Podoba mi się. Bo są fajne kolory. Można je też wduszać.
Good job.
Sześciokąt, to jest sześciokąt albo pięciokąt. Sześciokąt to chyba jest. Ośmiokąt nawet. Ośmiokąt. To jest ośmiokąt. Tak ładne ma. I mi się bardzo podoba.
Amazing.
Jednorożec. Zobaczcie, dosłownie taki sam. Dosłownie taki sam. Tylko że już dzisiaj kolorami. Tak, lubię jednorożce. I ma tu takie zaokrąglone, a mój nie ma.
Tak?
Powciskać trzeba jednorożca.
Good job.
O matko, tu pewnie będzie dużo. Na pewno będzie dużo. A zobaczcie, jaką mam fajną koszulkę z Simbą, z królem lwem. Mam koszulkę z królem lwem. Koszulkę z królem lwem. Bardzo go lubię. Z Simbą bardzo lubię. Bardzo, ale to bardzo. Nie mogę się doczekać, kiedy powciskam. Ciekawe, kiedy powciskam. Lubię popity. Tak. Tak. Bardzo fajny. Tak. Bardzo trudny. Fajny, ale trudny. Bardzo fajny. Zobacz, tatusiu. A jeszcze tu.
Good job.
L- ludek popitowy. Tak kwadratową. Bardzo fajny. Tak. Wciskam wam nóż.
Amazing.
Pa, pa!